Serdecznie. Cieszę się, że tutaj jesteście z nami tak licznie jako przedstawiciele mediów. Myślę, że kolejne już cykliczne, ważne wydarzenie, ponieważ jest to, tak jak pani Ola wspomniała, szósta edycja loterii podatkowej pod nazwą Mieszkasz w gminie Wasilków, Wygrywasz. Już od lat to przedsięwzięcie realizujemy z sukcesami. Zainteresowanie naszych mieszkańców z każdym rokiem udziałem w loterii jest coraz większe, ponieważ pamiętam, że w pierwszej edycji loterii mieliśmy około 1200 uczestników, potem osiągnęliśmy 3000, aż po ostatnią edycję, gdzie tych uczestników było aż 5000, czyli de facto 40% w ogóle podatników podatku PIT w gminie Wasilków. W tej edycji stawiamy na rozwiązania eko. Można powiedzieć, że ta edycja loterii jest właśnie w duchu eko, więc z jednej strony wśród nagród, które będą mogli wygrać zwycięzcy, będzie 30 rowerów, będzie jedna tutaj wyciskarka do soków firmy Kuvings, będzie klimatyzator ścienny wraz z montażem, 7 smartfonów Xiaomi, 6 smartwatchy Fit Huawei, a także 5 blenderów. Łącznie ta ilość nagród, można powiedzieć, w tej edycji jest rekordowa, ponieważ tak jak Państwo widzicie, nagród jest aż 50, podczas gdy we wszystkich pięciu wcześniejszych edycjach mieliśmy do zaoferowania łącznie 87 nagród. Nagrody bywały różne i myślę bardzo ciekawe. Największym, myślę, takim poruszeniem było mieszkanie w ubiegłorocznej edycji. Poza tym wręczyliśmy zwycięzcom trzy samochody, były wycieczki zagraniczne, były smartwatche, hulajnogi elektryczne, zdarzały się też rowery, ale nigdy aż tyle co teraz. Akurat właśnie w tej edycji zamierzamy na te nagrody rowerowe mocno postawić. Gmina Wasilków jest zresztą taką gminą rowerową. Wytyczyliśmy niedawno szlaki o łącznej długości 45 km, więc taką obwodnicę rowerową gminy Wasilków, także szlak grzybiarski. Mamy także trzy stacje bikera od niedawna. Drodzy Państwo, co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w loterii? Tutaj za mną widzicie stronę pod nazwą pitwwasilkowie.pl. Poprzez tą stronę można dokonać tutaj wszelkich czynności związanych z udziałem w loterii. Zatem, żeby wziąć udział w loterii, po pierwsze należy rozliczyć podatek dochodowy od osób fizycznych w ten sposób, że wskazujecie Państwo gminę Wasilków jako miejsce zamieszkania. Drugim krokiem jest właśnie rejestracja poprzez stronę, którą prezentuję.
Za sam rozliczony PIT każdy z mieszkańców ma jeden los w tej loterii, natomiast ci, którzy także wykażą, że są zameldowani, mogą liczyć na dodatkowy los, więc każdy z mieszkańców, który rozlicza PIT i jest zameldowany, może liczyć na dwa głosy. Ten, który tylko rozlicza PIT, ma jeden głos. Poniżej widoczny jest regulamin, a także zgłoszenie. Wpisujemy imię, nazwisko, numer telefonu. Zaznaczamy, czy rozliczamy swój podatek w gminie Wasilków po raz pierwszy, adres zamieszkania w gminie Wasilków, miejscowość, kod pocztowy, ulica, numer mieszkania. Tutaj także zaznaczamy, czy jesteśmy zameldowani na pobyt stały w gminie Wasilków i też wskazujemy adres. Tutaj już też poszczególne zgody. No i finalnie klikamy przycisk biorę udział. Także myślę, że tegoroczna edycja również będzie się cieszyła sporym zainteresowaniem. Zgłaszać się można już od 15 lutego do 5 maja. Losowanie, jak dobrze pamiętam, 9 maja będzie. Źle pamiętam. Losowanie będzie miało miejsce 8 maja, natomiast wręczenie nagród 25 maja podczas Dni Wasilkowa. Serdecznie tutaj wszystkich Państwa zapraszam do wzięcia udziału. A robimy to też po to, bo podatek PIT jest najistotniejszą częścią dochodów gminy Wasilków. 38% tego podatku trafia do naszego budżetu. W tym roku jest to kwota 34 milionów. Dlatego też robimy wszystko, żeby te źródło dochodu było jak największe, żebyśmy jak najlepiej mogli zaspokajać potrzeby naszych mieszkańców, żebyśmy mogli budować jeszcze więcej dróg, jeszcze więcej chodników, jeszcze lepiej dbać o oświetlenie, nadal rozwijać komunikację publiczną, a także dbać o to, żeby nasza edukacja, która i tak jest na najwyższym poziomie, dalej taka była i dalej się rozwijała, a także na szereg fantastycznych przedsięwzięć kulturalnych, które organizujemy dla naszych mieszkańców. Dziękuję. Może są jakieś pytania.
Tak. Proszę, to jest ta przestrzeń, proszę zadawać pytania w temacie konferencji. Zapraszamy.
Dziękujemy. Rozumiemy, że opłaca się robić loterię. Że to